Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Kiedyś na kanale robiłem recenzję tej wyciskarki z Lidla. Podlinkuję Wam tym, co nie widzieli. Natomiast ktoś pytał w komentarzu, jakie moje wrażenia po jakimś tam czasie użytkowania. No generalnie sok powstaje jak widać, ale trzeba przyznać, że rzeczywiście jest bardzo mało klarowny. Tutaj zrobiłem sok, jak widać, z czerwonej kapusty, z buraka, z marchewki, tam jeszcze było jabłko i brokuł. To jest drugi pojemnik, który wyszedł ze sokiem. Natomiast pierwszy pojemnik przeleciał już przez sitko, bo tak muszę robić. I z tego pierwszego pojemnika tyle zostało dziadów. Natomiast tu w garnku dopiero mamy klarowny sok. No to wyrzuciłem to dziadostwo, sitko przemyte i drugi pojemnik. Oczywiście zero ściemy. Tak to wygląda. Taka ciapa leci, ale jest też sok. No, czasami jeszcze to ręką przycisnę, jeszcze tam sok jakiś wylatuje. No i tyle mamy soku. Zaraz to przeleję do szklanek. Nie nagrałem niestety, ile było warzyw, ale był pełen ten pojemnik. Taki nawet z lekką kupką. Dwa, to jest drugi pojemnik dziadów. Jeden już wyrzuciłem i to jest drugi. No i oto soczek dla czteroosobowej rodziny. Coś wspaniałego. No ale teraz zasadnicze pytanie, czy warto kupić tę wyciskarkę? Mi się wydaje, że mimo wszystko warto, z uwagi po prostu na cenę. 300 zł. Porządne wyciskarki kosztują 1500, 2000 i więcej i na pewno zrobią lepszą robotę. Tyle dziadostwa nie zostanie. Ale kiedyś kolega mi mówi, co będziesz kupował za 2000? Dokup jedną marchewkę więcej, jednego buraka więcej i będziesz miał tyle samo soku. No nie wiem, może ma rację. Natomiast to, co mi się najbardziej podoba w tego typu wyciskarkach, to to, że wszystkie warzywa przelatują same siłą grawitacji. Uwierzcie mi, że tego popychadła nie użyłem ani raz. Wcześniej miałem wyciskarkę ślimakową, no to tam musiałem stać i każdy jeden wsad musiałem przycisnąć czymś takim. Czyli stałem powiedzmy 15 minut i pchałem, a tu tylko wrzucam i robię sobie coś innego w kuchni. Z tym, że tamtą wyciskarkę ślimakową myłem dużo szybciej. Tutaj znowu tracę czas na mycie tego wszystkiego. Dzięki. Trzymajcie się.